Ite missa est. Pod tym hasłem w Gnieźnie, u grobu świętego Wojciecha, odbędą się rekolekcje liturgiczne, na które serdecznie Was zapraszamy. Dziś, kiedy mówi się o liturgii, to najczęściej są to dyskusje o różnych jej formach, niedociągnięciach czy zaniedbaniach. Ale my nie chcemy skupiać się na tym, co w liturgii dzieli, ale na tym, co łączy. Chcemy zastanowić się nad tym, jak przeżywać liturgię tak, by nie kończyła się wraz z wyjściem z kościoła, ale chcemy wynieść liturgię z kościoła. Chcemy, by nasza codzienność stawała się liturgią, przedłużeniem tej, która była przy ołtarzu. Chcemy przez te kilka dni uczyć się przez liturgię, jak świadczyć o Chrystusie w naszej codzienności. Zapraszamy z każdego zakątka Polski i świata. Już dwudziestego siódmego czerwca. Do zobaczenia w Gnieźnie.